Przychodzi do nas, by nas zbawić, jako niemowlak bezbronny brzdąc. Jak będzie mógł on świat naprawić, wystarczy spojrzeć, jaki ma dom. Sam wielki Bóg, Stworzyciel świata, na łaskę ludzi wydaje się. Zamiast nas gromić zbrojną watachą, cichutko puka do naszych serc. Otwieram serce, choć w nim bałagan, robiony przez pokolenia, niech żar miłości wypali je, aż stanie się świątynią, aż stanie się świątynią. Jak w nowym życiu nie widzieć dobra, serce Heroda z kamienia mieć, więc nam nadzieję niesie niemowlak, co nic nie może, on tylko jest. Jak życia duch porusza każdym z nas, wszystko co dobre przetrwa śmierć, tak w świecie tym, gdzie płyną rzeki łez, warto mieć wiarę, że On jest, że On jest, że On jest.